Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i Telewizji Dami. Dzisiaj ze mną w studiu pan Patryk Fajdek z Nowej Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Patryku, dzisiaj ważna, można powiedzieć, informacja, ważny wywiad, w którym myślę już część mediów żyje lub też część mediów w najbliższych godzinach będzie żyła. To wywiad Jarosława Kaczyńskiego dla tygodnika W sieci. Bardzo krytyczne opinie o Unii Europejskiej. Jarosław Kaczyński mówi, że skoro Unia Europejska nie wypełnia zobowiązań mimo naszych kompromisów, to trzeba pójść, mówiąc kolokwialnie, podjąć bardziej radykalne kroki.
Wydaje mi się, że Kaczyński ma taką strategię już od lat, żeby obrzydzić Polakom Unię Europejską i pewnie marzy mu się w konsekwencji tak naprawdę polexit. Ale Polacy mają Unię Europejską i tą europejskość w sercu, więc ciężko tutaj w chwili obecnej mówić wprost o polexicie, ale widać, że regularnie, regularnie poprzez propagandę, poprzez ukradzione Polakom media publiczne próbuje tą Unię Europejską Polakom obrzydzić i robi to wspólnie ze Zbigniewem Ziobro. Ja myślę, że to jest taki trochę między innymi nawet wyścig, który będzie bardziej antyunijny i to wszystko ze szkodą, ogromną szkodą dla Polski, bo na stole leży 780 miliardów złotych właśnie dla polskiego biznesu, dla polskiej gospodarki, która jest nam bardzo potrzebna. Po pierwsze, jesteśmy po pandemii COVID-19 i tym kryzysie, który wtedy nastał. Jesteśmy w czasie kryzysu wojennego. Pojawiła się ogromna inflacja, więc te środki potrzebne są po prostu Polsce. Po pierwsze dla małych przedsiębiorców, po drugie na szpitale powiatowe, po trzecie dla samorządów i po czwarte na mieszkania i na wiele, wiele jeszcze innych inwestycji, które dałyby taki bodziec do rozwoju.
Ale są politycy Prawa i Sprawiedliwości, którzy mówią, że te pieniądze nie są nam potrzebne z KPO, dlatego że bez nich funkcjonowaliśmy, więc dalej możemy bez nich funkcjonować.
Politycy PiSu robią to, co prezes Jarosław Kaczyński im powie, a widzimy, jaką strategię prezes obrał. Zresztą od lat już próbuje stworzyć z naszego kraju taki prywatny folwark. Prywatny folwark dla siebie, dla działaczy PiSu, dla ich rodzin. No ale to mu się nie uda i ja jestem tutaj głęboko przekonany o tym, że środki europejskie trafią do Polski, ale już po wyborach parlamentarnych, kiedy to Prawo i Sprawiedliwość straci władzę i tą władzę przejmie opozycja.
A pana zdaniem po co takie słowa?
To jest, tak jak wspomniałem, ta wewnętrzna przepychanka, kto będzie bardziej antyunijny pomiędzy Zbigniewem Ziobro a Jarosławem Kaczyńskim. I to wszystko, jak mówię, odbywa się ze stratą dla Polski, bo już dzisiaj moglibyśmy mieć w Polsce 5 miliardów euro na rynku, no, z których nie możemy skorzystać, bo nie możemy już skorzystać z zaliczek, z których korzystają inne państwa. A tak naprawdę wystarczyłoby spełnić te proste kamienie milowe, jeżeli chodzi o to, żeby odblokować fundusze europejskie.
jak chociażby likwidacja Izby Dyscyplinarnej. Ja pamiętam,
Ale Jarosław Kaczyński mówi, że my spełniamy, my wypełniamy, my daliśmy już dobrą wolę, poszliśmy na kompromis, natomiast Komisja Europejska cały czas idzie dalej i wymaga od nas więcej.
Komisja Europejska stoi na tym samym stanowisku, na którym stała kilka miesięcy temu. Izba Dyscyplinarna ma zostać zlikwidowana, a ta izba wciąż funkcjonuje. No tutaj ewidentnie widać, że ogon macha psem, bo ja pamiętam projekt Prawa i Sprawiedliwości, ten pierwszy sprzed kilkunastu tygodni, który wychodził chociaż troszeczkę naprzeciw Komisji Europejskiej, no ale jednak po krzykach Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobry zostało to wszystko wywrócone znowu do góry nogami. I no, polska racja stanu wymaga tego, żeby te środki trafiły do Polski. I to jest proste. I tutaj, jeżeli rząd tych środków do Polski nie sprowadzi, to działa przeciwko polskiej racji stanu. I my jako Lewica mamy tutaj duży obowiązek, żeby upominać się o te środki, żeby tutaj apelować do rządu, żeby te kamienie milowe spełnił, bo przypomnę, że to między innymi dzięki naszym głosom te środki europejskie do Polski mogłyby trafić, gdyby te kamienie milowe zostałyby spełnione.
Kończąc temat tego wywiadu, prezes Jarosław Kaczyński zapowiada podjęcie pewnych działań. Dziennikarz dopytywał, czy chodzi o chociażby zawieszenie składek członkowskich, nie inne działania i poznamy je wkrótce. Pana zdaniem, co PiS może zrobić?
PiS od lat ma taką strategię, że atakuje Unię Europejską, obrzydza Polakom, naszych sąsiadów, jak chociażby Niemców. Widzimy to i to się powtarza ten schemat od ładnych kilkunastu lat, już od pierwszego rządu Prawa i Sprawiedliwości, kiedy już wtedy mówił o reparacjach wojennych, wtedy już próbował iść na konflikt z Niemcami, już wtedy próbował wzniecać konflikt z Unią Europejską i ten schemat się dzisiaj powtarza, ale na o wiele większą skalę. W mojej ocenie, tak jak powiedziałem, wydaje mi się niestety, że Jarosław Kaczyński marzy o polexicie. Dlatego ta obrzydliwa kampania w mediach publicznych, w dawnych mediach publicznych, bo dzisiaj ciężko je mediami publicznymi nazwać, właśnie przeciwko Unii Europejskiej.
Kończymy wątek Prawa i Sprawiedliwości. Nowa Lewica. W poprzednim tygodniu mieliście trasę chociażby po miejscowościach tutaj w regionie radomskim, Szydłowiec, Przysucha. Między innymi Robert Biedroń. Jak wrażenia z tych spotkań? Czy krótko mówiąc, mieszkańcy Szydłowca, Przysuchy potrzebują zmian?
Szydłowiec, Przysucha i jeszcze Grójec. I to było już 84, 5 i 6, 84, 5 i 6 miejscowość na trasie Klubu Poselskiego Lewicy. W ciągu 4 tygodni blisko 90 miejscowości po to, żeby rozmawiać z Polkami, Polakami o szalejącej drożyźnie, o tym, jaki pomysł ma Lewica na to, jak zabezpieczyć polskie rodziny właśnie przed tą szalejącą drożyzną. I rozmawialiśmy chociażby o tym, że trzeba zwaloryzować renty i emerytury o 12%, że trzeba podnieść pensję w budżetówce o 20%, że trzeba obniżyć marżę na paliwo, wprowadzić leki za 5 zł, żeby już żaden senior nigdy nie wychodził z apteki bez wykupionych lekarstw. I wiele takich właśnie pomysłów przedstawialiśmy. Zresztą to wszystko mamy zapisane w gotowych projektach ustaw, których Lewica złożyła blisko 200, najwięcej ze wszystkich klubów opozycyjnych. Rozmawialiśmy również o tym, i to jest bardzo ważny akurat postulat, który się przewijał we wszystkich miejscowościach, o których wspomniałem, czyli dodatek energetyczny dla każdego, nie tylko dla tych, którzy ogrzewają swoje mieszkanie węglem.
I my taki projekt ustawy poddajemy właśnie konsultacjom społecznym, złożymy go do laski marszałkowskiej. Wcześniej złożyliśmy poprawki, które przepadły niestety w Sejmie, bo...
Macie wiele projektów, to niewątpliwie prawda. Natomiast moje pytanie było takie, jak zostaliście przyjęci przez społeczeństwo?
No i właśnie
No bo wiemy, że chociażby Przysucha, no to od lat jest uznawana za bastion Prawa i Sprawiedliwości.
mówię o tym dodatku energetycznym, bo to właśnie przejawiało się w tych miejscowościach, chociażby przykład z Przysuchy, gdzie wspólnota mieszkaniowa właśnie w tym mieście, jak pan powiedział, uznawanym czysto teoretycznie za miasto o wysokim poparciu dla PiSu, zresztą to pokazują wyniki wyborów.
No nie tylko miasto, cały powiat przysuski.
No zgadza się. To tam właśnie przed mieszkańcami Przysuchy zostały zamknięte biura poselskie Prawa i Sprawiedliwości, kiedy ci chcieli przyjść i rozmawiać o tym, jak wysokie będą mieli rachunki za ogrzewanie. Już dzisiaj dostali prognozy i te rachunki mają o kilkadziesiąt, a nawet kilkaset procent. I ci mieszkańcy właśnie Przysuchy, którzy do nas przyszli z prośbą o interwencję, pukając do drzwi Prawa i Sprawiedliwości, otrzymali zamknięte drzwi. Więc my takim mieszkańcom będziemy pomagać, będziemy interweniować, bo nie może być tak, że to Polacy cierpią za błędne decyzje rządu.
Mhm. Kilka dni temu, też również w minionym tygodniu poinformowaliście o nowym projekcie. Apelujecie do prezydenta Radosława Witkowskiego o to, żeby w poszczególnych dzielnicach Radomia utworzyć targowiska miejskie. Jakby to miało wyglądać?
To pomysł Waldemara Kaczmarskiego, który wyniknął wprost z rozmów z kupcami lokalnymi, którzy mówią, że takich targowisk brakuje. Zresztą po tej inicjatywie my widzimy ogromny odzew, gdzie ludzie się do nas zgłaszają i faktycznie wskazują miejsca, gdzie takie targowiska powinny by powstać, jak chociażby na południu, na Gołębiowie Drugim. Naszym pomysłem jest to, żeby prezydent wyszedł z inicjatywą i na gruntach miejskich, ale i wspólnie ze spółdzielniami mieszkaniowymi, tam gdzie jest to możliwe, utworzył nowe targowiska, tak by lokalni mali producenci i działkowicze, rolnicy mogli sprzedawać tam swoje produkty bezpośrednio, bez pośredników, co po pierwsze znacząco by obniżyło koszty takich produktów, po drugie dałoby dodatkowy zarobek właśnie tym, szczególnie tym małym producentom w tej dobie kryzysu, tej drożyzny, która szaleje wokół, a po trzecie pozwoliło zaoszczędzić mieszkańcom Radomia, którzy mieliby po pierwsze łatwy dostęp do produktów, a po drugie tańszy dostęp do tych produktów.
A ten projekt miałby być realizowany w każdej dzielnicy, czy tylko w wybranych dzielnicach miasta?
Naszym zdaniem powinno być w każdej dzielnicy, bo jest wiele osób, które niestety nie dojadą do targowiska na drugi koniec miasta. Mówię tu głównie o osobach starszych czy osobach z niepełnosprawnościami i im ten komfort życia również trzeba podnosić, im też trzeba wychodzić naprzeciw. No, nie dojadą, bo mają problemy z poruszaniem się, nie dojadą, bo nie będą w stanie przenieść siatek z zakupami, ciężkich siatek z zakupami do autobusu właśnie na drugi koniec miasta, więc trzeba im tutaj wychodzić naprzeciw. Takie targowiska tworzyć w naszej ocenie w każdej dzielnicy.
Co z realizacją in vitro? W zasadzie to jest projekt, o który walczy pan od dłuższego czasu. Chodzi tutaj o to, żeby w budżecie Radomia zostało in vitro uwzględnione i wpisane. Czy jest pana zdaniem jakaś szansa, jakiś przełom w tej sprawie?
Ten projekt, który funkcjonuje obecnie, jest finansowany z budżetu obywatelskiego. Ja się bardzo cieszę z tego, że on funkcjonuje, ale finansowanie w związku z tym to budżet obywatelski jest tylko do końca tego roku. Zainteresowanie jest ogromne, bo po dziesiątkach wiadomości, które otrzymuję, widać to, że problem faktycznie funkcjonuje. Zresztą jak spojrzymy na dane statystyczne, to około nawet może 7 tysięcy ludzi w Radomiu może borykać się z problemem niepłodności, więc to jest ogromna skala, dlatego też program in vitro powinien być kontynuowany w następnych latach. I przed Radomiem, przed władzami naszego miasta ogromne wyzwanie, żeby znaleźć takie wieloletnie finansowanie na ten program. I ja mam nadzieję,
A jakie to mogą być koszty?
ja tutaj jestem całkowicie otwarty. No w tym roku jest 600 tysięcy złotych, ale ja sobie zdaję sprawę z tego, w jak ciężkiej sytuacji finansowej jest nasze miasto. I tutaj jesteśmy otwarci i uważamy, że to właśnie dzisiaj jest moment, żeby rozmawiać, jak program in vitro dla Radomia powinien wyglądać w następnych latach. Dzisiaj powinniśmy dyskutować o tym, czy będzie miasto finansowało jedną próbę, dwie, czy może trzy. O tym, czy to będzie 100 tysięcy, 200 czy 600 tysięcy. O tym, czy pomożemy 20 parom, czy 50, czy może jeszcze więcej. Bo
Czyli krótko mówiąc, można ten projekt dopasować do możliwości finansowych miasta.
dokładnie tak. Znaczy najważniejsze jest to, żeby ten program był współfinansowany przez miasto w przyszłym roku. To jest jakby priorytet i tutaj nie mam co do tego żadnej wątpliwości, bo to też wynika z takiej ścieżki administracyjnej. No jeżeli przerwiemy ten projekt w przyszłym roku, to jeżeli po nowych wyborach samorządowych, kiedy Lewica wróci do radomskiego samorządu, w co głęboko wierzę, będziemy chcieli wznowić ten program, to znowu będzie czekała nas kilkumiesięczna ścieżka administracyjna i szkoda po prostu czasu. Jeżeli ten projekt będzie kontynuowany, ta ścieżka administracyjna nie jest konieczna, ta opinia agencji medycznej, opinie wojewody i tak dalej. Więc ja apeluję i do prezydenta Radomia, i do wszystkich radnych Rady Miejskiej na czele z panią przewodniczącą, żeby ponad podziałami politycznymi wznieśli się, tutaj wyszli naprzeciw mieszkańcom, naprzeciw szczęściu rodzin i ten zapis o finansowaniu in vitro w przyszłym roku wpisali do budżetu Radomia.
A pana zdaniem uda się przekonać radnych Prawa i Sprawiedliwości do poparcia tego projektu?
Ja mam głęboką nadzieję, że radni Prawa i Sprawiedliwości i radni również Platformy Obywatelskiej zagłosują za szczęściem radomskich rodzin i za tym, żeby tą metodę finansować.
No tak, ale o ile Koalicja Obywatelska jakoś swojego stosunku do in vitro nie ukrywa, tak Prawo i Sprawiedliwość mówi, że no jest przeciwna.
Ja powiem tak, ja bym tutaj bardzo mocno chciał rozdzielić to, co się dzieje w kraju, od tego, co się dzieje lokalnie. Oczywiście wiemy, że w kraju Prawo i Sprawiedliwość robi wszystko, co może, żeby tylko utrudnić życie osobom, które starają się o własne potomstwo właśnie z tej metody, zabrało finansowanie, zlikwidowało program, który kilka lat temu świetnie funkcjonował. Ale ja mam nadzieję, że głęboko w to wierzę, bo tu chodzi po prostu o radomskie rodziny, że radni Prawa i Sprawiedliwości odetną pępowinę w tej sprawie i nie posłuchają się swoich przełożonych z Warszawy i ten projekt zostanie wpisany do przyszłego budżetu Radomia. No jeżeli tak się nie stanie, to pokażę tylko jedno, że Prawo i Sprawiedliwość jest przeciwko szczęściu, przeciwko Radomianom, przeciwko tutaj pomocy im w tej metodzie, żeby mogli tutaj starać się o własne potomstwo. I szkoda, to będzie wielka szkoda nie dla mnie, nie dla radnych, ale po prostu dla Radomian, którzy dzisiaj bezskutecznie starają się o własne potomstwo.
Patryk Fajdek z Nowej Lewicy był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia już jutro. Mamy. Dzięki.
Okej, super.
No tak musiałem.
Radio Rekord FM.